Ludzie wolą musztardę. Kurwa, wolę chrzan niż musztardę. Super. Co tak pika, kurwa? Moje jajka? Za wcześnie. Nie, to nie jajka. Patrzcie, pękło. Pękło jajko jedno. Dosia, nikt cię nie lubi. Zrobię ci grzanki, ale są chujowe. Tu jest szyneczka jakaś w skarbie. Niunia? Nie chcesz jajeczka na twardo, kotek? Ubogi bufet, to prawda. Bez rewelacji, widzowie. Bez rewelacji ten bufecik. Została minuta. Siadaj, pinczer, tutaj koło mnie. Nie krzycz na mnie.
Kurwę zajebane, za wcześnie wyjąłem. Nieważne. Czemu ty mi kawę zrobiłaś, kotusia? Kawę dopiero pojem.
Karo O. 8 złotych. Debilu, tosty, które wstawiłeś 15 minut temu, będziesz żarł czarne czy jakie?
Jest toster chujowo, chujowo ustawiony, widzowie, bo nie będę ich jadł w ogóle. Wyrzucę chleb do śmietnika.
Kwiat inteligencji polskiej. 8 złotych. Dzień dobry Robek, czy już dokonałeś aborcji na tej Dominikę metodą ciosu w brzuch? Polecam, jest to najlepszy sposób, bo darmowy. Pozdrawiam i życzę smacznego jajeczka z rana. Jebać Ukraińców, kurwy pierdolone szmaty skurwysyńskie.
O. Nie będę bił w brzuch Dominiki, ponieważ
Zesraj się na stół.
nie chcę jej zrobić krzywdy, chcę tylko dziecko zabić. Znaczy, przepraszam, nie chcę zabić, bo to nie jest człowiek, prawda? Tylko to jest jakiś tam zarodek. I to jest Dominiki ciało, więc ja mogę decydować, co z nim zrobić, a nie jakieś dziecko. Dobrze gadam?
Dobrze.
Ciekawe, czy feministki mówią o sytuacji na przykład, w której dziewczyna chce mieć dziecko, a facet mówi, nie, usuwasz. I jak jest aborcja legalna, to jest to 10 razy łatwiejsze. To wtedy jest, facet sobie decyduje, a dziewczyna ma chuj do gadania.
A to takie szczegóły. Grunt, że to nie jest życie.
Daj mi z tego.
Najbardziej mnie bawi Maja Staśko, która teraz płacze, że kurwa nie może zajść w ciążę.
Czy nie może zajść w ciążę?
Niesamowita ironia losu, widzowie. Nie mówię, żeby się śmiać, że to tamten, bo to nie jest ani śmieszne, ale to jest tak ironiczne po prostu, że laska, która tak walczy o to, żeby te dzieci zabijać w brzuszku, jednocześnie tak płacze, że nie może mieć ciąży, nie? I że to życie tak trudno utrzymać. No tak, trudno utrzymać, to może nie zabijać tych dzieci. Co ty o tym myślisz, Maju? Czy do takich wniosków doszłaś? Czy nie? Czy ideologia ważniejsza niż kurwa jakaś biologia? Ech. Ileż rozmawianie z nią, to mam wrażenie, że jebanie kurwa naprawdę głowa w piasek, czy tam głową w mur, to jest jeszcze coś da. Jak głową w chiński mur, kurwa. Więc to jest bardzo ironiczne, jak ona teraz cała wkurwiona wyzywa ludzi, co się śmieją z tego.
Ty jesteś generalnie za aborcją czy przeciw?
Sama kobieto, kurwa, propagujesz zabijanie dzieci, to się nie dziw, że ci ludzie to wytykają, bo wreszcie mają trochę, widzą, że troszkę życia posmakowałaś. I prawdziwego, kurwa, prawdziwych sytuacji, a nie tylko jakichś, kurwa, marksistowskich teorii, kurwa. Widzisz, jak życie ciężko jest, kurwa, utrzymać? I teraz płacz, to jest takie, kurwa, śmieszne, tak mnie to bawi. Ale każdego spotyka w życiu ironia taka.
Ale nie każdemu jest utrzymać ciężko ciążę.
Jak mi się urodzi jakaś córeczka, to się z karmą pierdoli, to też mnie karma złapie.
Po prostu ona ma jakiś...
Kwiat inteligencji polskiej, 8 złotych. Powiedzmy sobie szczerze, zarodek jaki nosi Dominika to po prostu zbitek komórek, niczym się nie różni od raka, należy usunąć, tak samo jak powinno się usunąć Ukraińców w obozach przeznaczonych do usuwania Ukraińców.
O.
Pozdrawiam.
Mhm.
W obozach mówisz?
Mocne.
No, na szczęście Polacy są doświadczeni w budowaniu obozów. Przypominam, że polscy naziści zbudowali Auschwitz i inne obozy koncentracyjne. Tutaj powiedzę z tej dziedziny i zalecam zaczerpnąć u lewicy. U tej kurwa baby od nie wiem kurwa czego.
Ej.
Nawet mam ministra do spraw równości, czy kogoś popierdoliło?
A jakbyś miał kobietę?
To teraz obetnijmy wszystkim głowę, żebyśmy byli równego wzrostu.
Słuchaj mnie.
Co?
Jakbyś miał kobietę i ta kobieta byłaby w ciąży i by miała urodzić dziecko z Downem albo jakieś niepełnosprawne, nie wiem, bez ręki, bez nogi.
Usunąłbym bez sekundy wahania.
Usunąłbyś?
Dlatego kompromis aborcyjny był dobry, bo w takich wypadkach przewidywał aborcję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usunąłbym, w ogóle bym się nie wahał. Przez sekundę, nie? Od razu.
To ja też. Mm. Jakby laska ci powiedziała, nie usuwamy chuj. A to twoje dziecko jednak, nie? A wiesz, że prawo w Polsce jednak działałoby w tym przypadku na korzyść kobiety, no nie? Że jednak tego dziecka nie chce usuwać.
Nie wiem, co bym zrobił.
Pojebane gówno, w sensie, no.
Znaczy ja uważam, że aborcja to zabijanie dzieci. Naprawdę. Ale uważam, że możemy zabijać dzieci. Jako społeczeństwo. Że jesteśmy tak już, kurwa, rozwiniętą cywilizacją, że możemy zabijać dzieci.
No to ja nie uważam, że to jest zabijanie dzieci. Przynajmniej do trzeciego miesiąca. Bo to ma tylko jakiś taki zlepek komórek, zarodek jakiś.
No dobrze, ale to...
To jeszcze nawet nie ma rąk, ani nóg.
No ale kurwa. Ma. Jakby zrobił badania, by się okazało, że gejem ma być, to też bym usunął. Ale to na szczęście nie jest nadane przy urodzeniu, tylko przez wychowanie. Znaczy przez życie, nie przez wychowanie. <laughs> Wychowam cię na geja. Nie wiem, co bym zrobił widzowie. Pewnie bym mu... Nie wiem. Pytanie, czy ta wczesna antykoncepcja powinna być dostępna? O.
Taka tabletka po?
Aha.
Moim zdaniem od ręki.
Bo wtedy nie dochodzi do zapłodnienia.
Bo to wtedy nie dochodzi do zapłodnienia. No. No właśnie.
To jest inna rozmowa, nie? Ale tak jak 3 miesiące ma, to już kurwa nie wiem. To już takie pierdolenie jest, że to nie jest człowiek.
Nie wiem, no dla mnie nie. Niedobre jajeczko.
No bo z proszku wzięłaś, mówiłem ci, zrobię ci jajka kurwa na miękko. Ty mnie nigdy kurwa w niczym nie, ale nigdy mnie w niczym nie słuchasz.
Ja nie lubię jajek na miękko, bo one są surowe w środku.
To bym ci na twardo zrobił. Ale ty mnie nigdy nie słuchasz w niczym, kurwa.
Ale ja nie lubię frytek. Ale ja nie lubię po prostu.
Tak, no wiem, no wiem. Za to dzisiaj mamy na stoku podwójną... Co? Nie chcesz na ten stok jechać?
Ty chcesz bardzo.
Możemy zrobić tak, jak chcesz pojeździć, że pojedziemy na ten stok.
Nie, tak, że sam jeżdżę, to nie mogę.
Nie?
Nie. No dobra, to możemy pojechać dzisiaj ogarnąć te karty, potem pojechać na baseny, a potem pójść na imprezę.
Mhm.
Kwiat Inteligencji Polskiej.
Tylko jedna rzecz. Będę gadał z sesjonami, masz się nie przypierdalać.
8 złotych. Jeszcze tylko powiem, że miło patrzeć, jak sobie jesz jajeczko z rana zamiast mefedronu. Może ta Dominika ma faktycznie dobry wpływ na ciebie, co prawda brzydka i głupia, ale czasem żony się nie wybiera, pozdrawiam.
Dlatego, że właśnie wytrzeźwiałem, jak się z Dominiką nie spotykałem. Bo ona jest bardzo stresująca i potrzebowałem odpocząć.
Robert.
No ale, no popatrz na fakt, że taka jest prawda. No od kiedy się z tobą przestałem spotykać, to przestałem brać.
Mhm, tylko no nie pamiętasz, jak spędzaliśmy ze sobą normalnie czas i też nie brałeś?
Brałem wtedy, tylko nie wiedziałeś o tym.
Robert, tak. Mhm.
No ci mówię, no brałem wtedy, tylko nie wiedziałeś o tym.
Tak.